No dobra, to ile Polacy przepuszczają pieniędzy na używki? Jaka jest wartość rynku używek w Polsce, czyli ile Polacy zostawiają pieniędzy rocznie na takie przyjemnostki? Pierwsze miejsce alkohol, 62 miliardy złotych rocznie. Następnie mamy legalny hazard, gdzie w obiegu jest 60 miliardów złotych rocznie. I to nie znaczy, że ludzie tyle przegrywają, tylko ile jest ogółem pieniędzy w kasynie. Później mamy tytoń 48 miliardów, narkotyki to średnie szacunki około 12 miliardów złotych rocznie, a hazard nielegalny 8 miliardów. Daje nam to w przybliżeniu 190 miliardów złotych rocznie wydanych na substancje psychoaktywne oraz hazard. Biorąc poprawkę na to, że przy hazardzie jest to wartość całego rynku, a nie tylko przegranych pieniędzy, no to suma ta może oscylować między 130 a 150 miliardów. Czy to dużo? No cóż, żeby to zobrazować, porównajmy wydatki Polaków na inne potrzeby rocznie. A mianowicie miejsce pierwsze. Żywność i napoje bezalkoholowe między 320 miliardów a 350. Mieszkanie, czyli czynsz, energia oraz media między 200 a 230 miliardów rocznie. Transport, czyli auta, paliwo oraz komunikacja między 170 a 200 miliardów rocznie. No i na miejscu czwartym używki oraz hazard. Tak to wygląda i wnioski chyba nasuwają się same. Pogody ducha.